Cześć, Bartek Sowa, Segway Navimow Polska. Dziś mam ze sobą nowego robota serii X trzy, czyli nowego członka rodziny Navimow. Mam aktualnie model X trzysta pięćdziesiąt, czyli model przeznaczony na pięć tysięcy metrów kwadratowych i pokażę Wam, jak wygląda instalacja modelu serii X trzy. Więc montaż zaczynamy od bazy. Jak widzicie i mówiliśmy o tym zresztą w unboxingu, baza składa się z trzech elementów, czyli z tej podstawy oraz słupka. Możecie zobaczyć, że ma już pewne ślady użytkowania, ponieważ jest to model pokazowy, który również jeździ do naszych klientów. Więc zaczniemy od złożenia tej podstawy. No to musimy po prostu wpasować się tymi zatrzaskami. Gdy mamy złożoną podstawę, przechodzimy do montażu słupka i tak naprawdę mamy złożoną bazę. Antena w serii X trzy składa się tak naprawdę z większej ilości elementów. Najłatwiej, myślę, będzie zacząć od wkręcenia tego trójzębu po prostu do elementu na samej dole. Kolejnym elementem jest ta wyższa część słupka. Z tak złożoną anteną możemy przystąpić od razu do jej wbicia i zamontowania reszty i samej anteny R T K już u góry. Teraz przejdziemy do montażu górnej części słupka, więc mam taką plastikową przedłużkę, którą oczywiście znajdziecie w zestawie. E, śrubkę, która przysłuży nam do przymocowania tej przedłużki już na tą górę słupka i oczywiście śrubokręt, żeby sobie móc dokręcić. Możemy przejść od razu do montażu anteny R T K na samą górę, jednak jest uwaga, bo to jest wyjątek, jeśli chodzi o nasze roboty. Tutaj mamy dodatkowy element do anteny R T K, wkręcamy jeszcze od spodu taką dodatkową antenkę. I mamy zatrzask. Po montażu anteny na słupku możemy przejść od razu do wpięcia jej w bazę. Warto zwrócić uwagę, że kabel do anteny R T K w modelu serii X trzy jest dużo dłuższy niż w pozostałych seriach, ponieważ ma sześć metrów, więc bazowo z pudełka możemy już tutaj antenę umieszczać sześć metrów nawet od bazy. Następnym etapem będzie już zasilenie samej bazy ładującej. Do tego użyjemy przedłużacza dziesięciometrowego, który jest zawarty w opakowaniu, oraz oczywiście zasilacza. Przechodzimy od razu do wprowadzenia robota do bazy ładującej. Robot wprowadzony jest już do bazy ładującej. Czekamy teraz tylko na odbiór sygnału G P S. Aktualnie mamy tutaj zieloną obramówkę sygnalizującą, że robot się ładuje. Natomiast po jego odłączeniu powinniśmy zobaczyć, że sygnał niebieski wyświetla się na ekranie, co będzie oznaczało siłę sygnału w tym miejscu. Wyprowadzamy robota z bazy, sprawdzamy, czy rzeczywiście pokazała się tutaj niebieska obramówka.
W moim wypadku jak najbardziej jest na niebiesko. Oznacza to, że mamy podstawową diagnozę pod kątem sygnału sprawdzoną i umieszczenie robota w tym miejscu będzie optymalne. W tym momencie możemy przejść już do zabezpieczenia bazy ładującej za pomocą wkrętów do ziemi oraz kołków, którymi zabezpieczymy kable. W tym celu wyprowadzamy robota. Przygotowane mam już kołki do ziemi oraz klucz imbusowy. Jak mogliście zauważyć, robot jest oczywiście większy, dlatego też jest większa baza ładująca, która składa się z tych dwóch elementów. Dlatego zastosował producent osiem kołków, które pozwalają po prostu na stabilniejsze umocowanie bazy do gruntu. Jeszcze wspomnę tylko o tym, że ja oczywiście ten cały proces montażu tego robota przechodziłem już nie pierwszy raz, dlatego wiedziałem, jak to zrobić. Natomiast jeśli Ty chcesz się dowiedzieć, jak to uczynić krok po kroku, skorzystaj z aplikacji Navimow, która poprowadzi Cię, jak to zrobić od A do Z, lub z instrukcji papierowej zawartej w pudełku z robotem. W tej chwili robot przygotowany jest już do aktywacji dalszej konfiguracji poprzez aplikację Navimow. Aby zobaczyć ten proces, serdecznie zapraszam do innego materiału, który nagraliśmy wraz z serią I. Proces mapowania i konfiguracji tak naprawdę jest analogiczny dla serii X trzy, więc odsyłam do tego materiału, znajdziecie link w opisie. Zapraszam również do obejrzenia innych materiałów na kanale Segway Navimow. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.